To zaśpiewaj ukochanej, żeby wybaczyła ci. Serca jej uleczysz rany, potem będą lepsze dni. Choć się trefi nie rozburza, zapamiętaj, chłopie, to. Dosz kobietce jedna róża, to jej w duszy wszystko gro. Zakochanym być na zawsze, zakochanym, całkie życie we miłości być oddanym. Choć uroda z czasem mijo, się starzeje, by się w duma dobrze żyło, choć w tydniu i w niedzielę. To zaśpiewaj ukochanej, niech o tobie zawsze śni, żeby miała jak u mamy ciepłe serce, słodkie dni. Przytul ją między kroplami, całuj, kiedy pada deszcz. Jak obsypiesz ją różami, wtedy sum się pisze wiersz. Zakochanym być na zawsze, zakochanym, całkie życie we miłości być oddanym. Choć uroda z czasem mijo, się starzeje, by się w duma dobrze żyło, choć w tydniu i w niedzielę. Zakochanym być na zawsze, zakochanym, całkie życie we miłości być oddanym. Choć uroda z czasem mijo, się starzeje, by się w duma dobrze żyło, choć w tydniu i w niedzielę.
Kochani Państwo, a teraz prawdziwa perełka w liście śląskich szlagierów. Znakomita Gabi Gold. Ja zapraszam Państwa bardzo gorąco na wywiad właśnie z Gabi Gold, który przeprowadziłem przed koncertem promującym jej najnowszą płytę Miłość zmienia wszystko. Proszę bardzo. Gorąco witam tuż przed koncertem. Jest ze mną Gabi Gold Superstar, bo dzisiaj koncert promujący twoją najnowszą płytę Miłość zmienia wszystko.
Tak. Miłość zmienia wszystko. Tak, dziękuję za gorące przywitanie, Geniu.
Co?
Tylko ty tak możesz zrobić. Dzięki.
A, dziękuję ci bardzo. Ja ciebie też bardzo gorąco witam i od razu zapytam, co u ciebie zmieniła miłość?
Wszystko.
No i to jest zmiana, to jest zmiana.
Okej. Wiesz co, dziwne jest to, że, no dziwne, specjalne jest to, że ta płyta do, nareszcie jest cała po polsku śpiewana, z wyjątkiem dwóch piosenek, które są oczywiście po czesku, bo ja naprawdę mieszkam w Pradze czeskiej.
Ty naprawdę mieszkasz w Pradze i wiem, że pokochałaś Polskę, przylatujesz tu, latasz tam i z powrotem, tu i tam, tu i tam.
Jo, tu i tam, tu i tam, cały czas, cały czas.
<laughs> I taka rozlatana wskakujesz na scenę, a jak?
<laughs> Tancujemy. Rozgrzewamy się, nie? Przed koncertem, tak.
Już się rozgrzewamy przed koncertem.
Aha.
Powiedz mi tak, y, polskie piosenki, y, na pewno znalazła się tam piosenka, którą całkiem niedawno temu, bo niecały rok temu zadebiutowałaś w liście śląskich szlagierów. I to jest piosenka o tytule?
Tak. Dobranoc, dobry dzień, to oczywiście będzie.
Wow, to oczywiście będzie. I ja już widzę, jak gorąco będą biły serca widzów tutaj.
Mam nadzieję.
O, <laughs> Gabi, ale są dwie czeskie piosenki i jedna piosenka jest bardzo bliska twojemu sercu.
Tak.
Powiedz jaka.
Tak, jest to piosenka, która się nazywa Tato, ja wiem. Jest to piosenka, którą zadedykowałam właśnie ojcu swojemu. Ta piosenka jest bardzo takim dużym hitem w Czechach i ja mam nadzieję, że znajdzie też serca polskich e, widzów.
No, skoro ta piosenka porwała serca widzów czeskich, ja jestem przekonany, że widzowie polscy też będą, pokochają ją po prostu. Tak jak zresztą pokochali Gabi Gold. A co ty pokochałaś tu na tej polskiej scenie najbardziej?
Jak, jak pytasz scenę, to wiesz co, ja najpierw chciałam powiedzieć kielbaski, ale ty, <laughs> polskie kielbaski, ale jak powiedziałaś na scenie, no wszystko tutaj kocham, wiesz co, bo polska publiczność jest gorąca, ciepła, po prostu serdeczna.
Kiełbaski?
Ja uwielbiam tutaj występować.
Uwielbiasz. A skoro e, uwielbiasz występować, to wróćmy do tych kiełbasek na moment. Jak, <laughs> jak twoja...
Wszystkie kiełbaski mnie smakują, wszystkie.
Wszystkie kieł... Aha, wszystkie kiełbaski. Ja, ja wiem, że ty w swojej karierze, oprócz tego, że jesteś piosenkarką, aktorką, również byłaś trenerką kulturystyki. Czy to prawda?
O, to prawda, ale to już parę lat temu. To, to była taka kondyczna kulturystyka dla kobiet, wiesz. Tylko takie te lekkie wagi, wiesz, pięć kilo max.
O, a ja, jak ta kondyczna teraz ta kulturystyka u ciebie?
Teraz biegam z Pragi do Warszawy, z Pragi do Katowic, z Katowic do Chorzowa, z Chorzowa do Katowic, z Katowic do Pragi. Mam dwie dzieci, mam jeszcze inną pracę oczywiście, także to jest mój fitness, wiesz.
Brawo, to już prawie wszystko wiemy, co masz, ale jakie masz oczekiwania w związku Z promocją tej płyty i generalnie z tą nową płytą, bo to twoje nowe dziecko, Gabi.
O, właśnie, to jest takie jeszcze nienarodzone dziecko, to się narodzi dopiero za parę minut.
U, będzie się działo.
<laughs> Bo akurat jest duża premiera tego. Oczywiście oczekiwania są duże. Ja jestem teraz stremowana, muszę powiedzieć, muszę się przyznać, ale mam nadzieję, że wszystko, wszystko będzie dobrze.
Ja trzymam kciuki, na pewno wszystko będzie dobrze. A powiedz mi, e, masz marzenia, każdy ma marzenia, prawda? Płytę nazwałaś Miłość zmienia wszystko. Chciałabyś coś w miłości swojej do, do kogoś, do świata coś zmienić tak naprawdę?
Ja bym chciała, żeby wszyscy ludzie na świecie właśnie się kochali wzajemnie, żeby po prostu ta miłość była wszędzie. Potem już by był tak, taki świat po prostu taki szczęśliwy, miłościwy, że nie trzeba więcej, nie?
Nie trzeba więcej, bo miłość zmienia wszystko.
Zmienia wszystko.
Gabi, ja tobie bardzo gorąco dziękuję. Życzę udanego koncertu, życzę gorącego przyjęcia przez naszą polską publiczność. Myślę, że będzie wszystko ok. A nawet gdyby było małe potknięcie, to miłość zmieni wszystko. Proszę Państwa, moim i Państwa gościem była Gabi Gold, tuż przed koncertem specjalnie dla Listy Śląskich Szlagierów. Dziękuję, Gabi. Po tak ekscytującym wywiadzie, drodzy Państwo, zobaczmy fragment koncertu.
Dziś do świata uśmiechnij się, zacznij spełniać marzenia swe. Przecież żyje się tylko raz, to jest twój najlepszy czas. Wciąż tak wiele przed sobą masz, pokaż światu prawdziwą twarz. Uwierz w końcu, że nie jest źle, wszystko może zdarzyć się.
Mm-hmm. Tato, ja wiem, że chciałeś mieć synka, by poniósł dalej imię Twe. Ja byłam dla ciebie małą dziewczynką, co zmieni wnet nazwisko swe. Tato, ja wiem, że chciałeś mieć syna, by w piłkę grał jak kiedyś ty.
Znów kolejny dzień bez ciebie mija, a ja uśmiecham się przez łzy. Gdzieś w moim sercu jest obraz twój i pozostanie na zawsze już. Niech dobry Bóg prowadzi ciebie, chociaż tak często nie wierzyłeś mu. Gdzieś w moim sercu jest obraz twój i pozostanie na zawsze już. Niech dobry Bóg prowadzi ciebie, chociaż tak często nie wierzyłeś mu.
To były nieprawdopodobne koncertowe emocje, a ten właśnie koncert niebawem na antenie telewizyjnej.
To ty obok przechodzisz, swym uśmiechem mnie uwodzisz. Kto sposób dobry zna, jak nieznajomą poznać mam. Dziś kwiaty tobie dałem i o imię cicho zapytałem. Więc proszę ciebie, miła, byś tylko ze mną zawsze była. Ile czasu ciebie szukałem, zanim w sercu schowałem dziewczynę z moich snów. Tyle czasu, miła, czekałem, zanim się zakochałem, chcę ujrzeć ciebie znów. Ile czasu ciebie szukałem, zanim w sercu schowałem dziewczynę z moich snów. Tyle czasu, miła, czekałem, zanim się zakochałem, chcę ujrzeć ciebie znów. Ma piękna nieznajoma, czy wielka miłość ją przekona? Czy moje przyjmie serce i czy wyjść za mnie kiedyś zechce? Spoglądam w twoje oczy, ich blask mnie zauroczył. Na zawsze tylko z tobą, więc proszę zostań mą królową.
Ile czasu ciebie szukałem, zanim w sercu schowałem dziewczynę z moich snów. Tyle czasu miła czekałem, zanim się zakochałem, chcę ujrzeć ciebie znów. Ile czasu ciebie szukałem, zanim w sercu schowałem dziewczynę z moich snów. Tyle czasu miła czekałem, zanim się zakochałem, chcę ujrzeć ciebie znów. Ile czasu ciebie szukałem, zanim w sercu schowałem dziewczynę z moich snów. Tyle czasu miła czekałem, zanim się zakochałem, chcę ujrzeć ciebie znów. Ile czasu ciebie szukałem, zanim w sercu schowałem dziewczynę z moich snów. Tyle czasu miła czekałem, zanim się zakochałem, chcę ujrzeć ciebie znów.
Dla tych, którzy głosują na swoje ulubione szlagiery, wysyłając es em esy, mamy nagrody na płytach C D. Premierowa płyta Gabi Gold Miłość zmienia wszystko. Debiutancka płyta Ewy Kopczyńskiej Dla ciebie serce mocno bije. Premierowa płyta Mirka Jędrowskiego Śpiewom aniołku tobie. Premierowa płyta Happy Folk Najważniejsze są marzenia. Oraz Mona Lisa Przeboje.
Sponsorem nagród jest właściciel serwisu Płyty z dostawą do domu trzydzieści dwa siedem dziewięć zero zero dziewięć zero zero.
Tak niewiele było słów, tak niewiele było dni. Nam po prostu się zaczęły spełniać sny. Nie myślałam, że to już, że aż tyle zdarzy się, gdy zmieniałeś ciemną noc w słoneczny dzień. Może to chwila, dziś tą chwilą pragnę żyć. Dopóki przy mnie jesteś ty. Bo w sercach naszych gra ten rytm, melodia ta, a dookoła tyle ciepłych Barw. I każdy nowy dzień z uśmiechem witać chcę, bo wiem, że jutro znowu spotkam cię. Choć tak szybko płynie czas, choć tak wiele zmienia się, czuję, że już tylko ciebie teraz chcę. Jeszcze nie wiem, czy to ty, czy już zawsze będziesz tu. Jednak wiem, że dziś przy tobie brak mi tchu. Może to chwila, ale z chwil się składa świat. Dziś chcę to poczuć mocno tak, bo w sercach naszych gra ten rytm, melodia ta, a dookoła tyle ciepłych barw. I każdy nowy dzień z uśmiechem witać chcę, bo wiem, że jutro znowu spotkam cię. Bo w sercach naszych gra ten rytm, melodia ta, a dookoła tyle ciepłych barw. I każdy nowy dzień z uśmiechem witać chcę, bo wiem, że jutro znowu spotkam cię. Ja wiem, że jutro znowu spotkam cię.
Co zrobić, by zawsze we dwoje razem być? Jak mamy ze sobą nauczyć się tu żyć? Zbyt wiele pytań, za dużo myśli. Gdy pragniesz mnie ty, spełnią się sny. Ty i ja pośród gwiazd razem już przez wiele dni i lat.
Pragnę ci wiele dać, choć minie czasu szmat. Ty i ja w noc i dzień, dziś już wiem, czego potrzeba nam. Słowa dwa znaje świat, głęboko w sercu mam. Jak przeżyć te chwile szczęśliwe, kto to wie? Czy trzeba do nieba o pomoc zwrócić się? Tak mało wiemy, razem być chcemy. Gdy ty kochasz mnie, żyć mi się chce. Ty i ja pośród gwiazd razem już przez wiele dni i lat. Pragnę ci wiele dać, choć minie czasu szmat. Ty i ja w noc i dzień, dziś już wiem, czego potrzeba nam. Słowa dwa znaje świat, głęboko w sercu mam. Bo tylko wiem, że liczy się uczucie, które w nas wypełnia serca i będzie trwać cały czas. Ty i ja pośród gwiazd razem już przez wiele dni i lat. Pragnę ci wiele dać, choć minie czasu szmat. Ty i ja w noc i dzień, dziś już wiem, czego potrzeba nam. Słowa dwa znaje świat, głęboko w sercu mam. Ty i ja pośród gwiazd razem już przez wiele dni i lat. Pragnę ci wiele dać, choć minie czasu szmat. Ty i ja w noc i dzień, dziś już wiem, czego potrzeba nam. Słowa dwa znaje świat, głęboko w sercu mam.
Ty i ja pośród gwiazd to był szlagier zespołu Happy Folk. Ten właśnie szlagier usłyszycie Państwo na koncercie promującym ich najnowszą płytę Najważniejsze są marzenia. A dla tych z Państwa, którzy głosują na swoje ulubione szlagiery, najważniejsze są nagrody. Tymi nagrodami tym razem będą bilety wstępu na koncert Happy Folków już trzeciego kwietnia w Pawłowicach i to na Śląsku, gdzie? W Gminnym Ośrodku Kultury. Gośćmi koncertu będą Brygida i Robert Łukowscy, śpiewające małżeństwo. A ja się postaram w sposób śpiewający ten koncert dla Państwa poprowadzić.
Sponsorem nagród jest organizator promocyjnego koncertu płyty Najważniejsze są marzenia zespołu Happy Folk. Sponsorem nagród jest Radio Piekary, promotor płyty Najważniejsze są marzenia zespołu Happy Folk.
Tam między górami, tam między lasami, wca słoneczko na niebie. Wcześnie słonko wstaje, łochoty dodaje, tam ok się cłekowi zyć chce. Tam kawałek nieba dla mnie i dla ciebie, tam gwiazdecki na niebie. Z wysoka mrugają, na nos pozierają, księżyc kołysankę nam śle. Dla nas słoneczko na niebie, dla mnie i dla ciebie. Dla mnie te gwiazdecki, jak księżyc rumiany, świeci tobie, kochany. Dla nas słoneczko na niebie, dla mnie i dla ciebie. Dla mnie te gwiazdecki, jak księżyc rumiany, świeci tobie, kochany. Tam szumią lasy, potok bystry wartko, płynie hen w szeroki świat. I niesie nowinę, mój kochany taką, że ja kocham ciebie tak. Twego serca miły Trzeba mi na ziemi, a ja swoje daruję ci. Twojego spojrzenia, mocnego ramienia, tego miłe potrzeba mi. Dla nas słoneczko na niebie, dla mnie i dla ciebie. Dla mnie te gwiazdecki, jak księżyc rumiane, świeci tobie, kochany. Dla nas słoneczko na niebie, dla mnie i dla ciebie. Dla mnie te gwiazdecki, jak księżyc rumiane, świeci tobie, kochany.